Cześć, jak się macie, tutaj P L K Damian, witam was w kolejnym odcinku FIFA czternaście Ultimate Team. Nie, to nie są coinsy, jakie zostały mi, znaczy tak, to zostały mi, jednak za tyle nie sprzedały się moje legendy, już mały spoiler. W sumie straciłem dwieście tysięcy, no ale niestety muszę sobie z tym radzić, więc ostatecznie zrobiłem dwa składy. Na początku początkowy, którym grałem już kilka gier, no i problem ze strzelaniem miałem. Tu właściwie wersja jest taka, że czekajcie, tam Moreno i Maicon to do innego składu, że normalnie jest Aguero oraz Nasri. Jednak rozpoczniemy dzisiejszy odcinek składem innym. Kabaj in form nie fenomenalne, wali mi strzały z dystansu, jak już do takiej sytuacji dojdzie, czy to z dobrej, czy to ze słabej nogi. Jednak postanowiłem zjednoczyć pewne duo. Van Persie oraz Aguero w FIFA trzynaście. Uwielbiałem tą dwójkę na napadzie, teraz mogą ponownie być razem na S P Rooney, Nani, Reus, Alaba, Boateng, Schweinsteiger, Hummels, Neuer na bramce, no i Rafael. Sorry, <laughs> sorry, musiałem kogoś po prostu z Manchesteru, bo tutaj na niego trzymam ze względu na jego pięciogwiazdkowe sztuczki. Po prostu chcę mieć kogoś. Ogółem to ten ma sztuczki, ten ma sztuczki, ten ma sztuczki. Ogółem, kurde, cały tu, znaczy napastnicy i pomocnicy wszyscy to mają strzał z dystansu na niesamowitym poziomie, więc to jest właśnie plus tego składu, że właściwie większość potrafi zdobywać bramki. No jak widzicie, miałem ostatnio więcej punktów, ale to ze względu na to, że po prostu sprawdzałem, jak te zespoły sprawdzały się w lidze. No i tym zagrałem jeden mecz i właśnie ten jeden mecz wygrałem. Inne to były tak raz wygrałem, raz przegrałem. Jednak powiem wam tak, jeśli tym składem nie wyjdę z ligi trzeciej, to ja sobie to daruję i przechodzimy na PlayStation cztery, rozpoczynam nową serię i tyle, bo w, w takim tempie to ja nigdy stąd nie wyjdę i to jest po prostu prawda. O ile chciałbym dotrzeć tu do ligi pierwszej, tak jednak no wątpię, że to <laughs> kiedykolwiek się wydarzy, ale mam nadzieję, mam nadzieję, a tutaj cztery trzy trzy mamy Serie A po prostu. Dobre zagranie już Kun Aguero w polu karnym. Aguero będzie starał się przejść do środka. Ud! Matko Boska! I to nawet nie jest rzut rożny, no troszkę przestrzelił. A szkoda, szkoda, bo to byłby piękny start. Mario Gomez. Och, come on! Jego pierwszy strzał w tym meczu. O cholera jasna. E, zaraz odpowiem. Tylko muszę się dostać do pola karnego. Strzał z dystansu i to jest jeden do jednego! Rafael! Rafael, no wyskoczył z, dosłownie znikąd i zdobywa bramkę! W taki sposób <laughs> remisujemy, to jest naj... jeden z najgłupszych goli, jaki kiedykolwiek został strzelony przeze mnie. No zobaczmy, bramkarz podaje, no, no to sobie walnąłem tą piłkę, nawet nie wiedziałem, że te podanie trafi do mnie. Ale jednak to jest remis. I Rafael, najtańszy zawodnik w tym zespole, daje remis. Jej! Jednak zaraz może być kontratak, już Marko, znaczy jaki kontratak, możemy dowalić kolejną bramkę. Royce, o chyba nie, ale może rożny? Oczywiście.
Bastian Schweinsteiger i to jest dwa do jednego. dwa do jednego, trzy minuty na zdobycie dwóch bramek wystarczyły. Właśnie dlatego mam Boatenga w zespole. No to jest tani zawodnik, ale jednak. Uwielbiam jego główki. No i plus nie narzekam na niego jako obrońcę. Jak spadnie jego ta zaktualizowana karta, to kupię jego lepszą wersję. Van Persie! No cóż, Handanovic, spokojnie. Ogółem to jest, te, to jest też genialne. Mie- mieć kurde napad za ile? No za jakieś czterysta tysięcy, a niech bramki zdobywają obrońcy. No coś pięknego. I w tym momencie Aguero, sytuacja sam na sam, marnuje to. Dobitka, faul karny. Nani! Matko Boska, nie potrafię. Po prostu nie potrafię Aguero zdobyć żadnej bramki. To nie jest pierwszy raz, kiedy tak się kończy sytuacja sam na sam z jego udziałem. To już któryś raz, kiedy tak robię. Nie w tym odcinku, ale ogółem. Och, Nani zaszalał. To teraz jakoś wykiwać. Można i tak nie zrobić tego. Zagranie do niekrytego Van Persiego. Wayne Rooney, pole karne, gol! trzy do jednego. I Rooney chyba wreszcie odnalazł się w naszym zespole. O ile jako napastnik no nie radził sobie zbyt dobrze, tak jednak jako środkowy pomocnik ofensywny nie mam się do czego przyczepić. I ponownie Aguero, tylko teraz odrobinę inaczej, ale jednak udaje mu się wpakować piłkę do siatki cztery jeden i Sergio Aguero zdobywa bramkę. Szkoda, że nadal nie była to sytuacja sam na sam, tylko taki klasyczny lob, co w tej grze wielkim wyczynem nie jest i koniec meczu prawdopodobnie. Czyżbym miał rację? Tak jest, cztery do jednego. Smutno mi, ale cóż, liczy się to, że zdobywamy trzy punkty i w tym momencie mamy ich już sześć. Cholera, miałem przejść dalej, tak ładnie mi szło. Więc cóż, czas na kolejny mecz, nie? Oczywiście. H P V, oh fuck! Cholera jasna, Casemiro. Ja nie wierzę, już po nas. Kurde, ten lewy napastnik też nieźle wygląda, ale zobaczymy. Może być ciężko. That's what I do. No, that's not. To może być szybka kontra, szybka kontra. Neuer wybija piłkę. Dante czy Aguero? To jest głupie pytanie. To jest oczywiście Aguero, który nie dobiegł. Zwany jako C R siedem, w tym wypadku C R dziewięć. Na skrzydle. Udało mu się trochę zabawić. Dośrodkowanie i to jest jeden zero. Casemiro, no, no dlatego się jego bałem. Zdobywa pierwszego gola w tym meczu. Cholera. Bez spalonego, Aguero oczywiście szybszy. Aguero, Aguero, no i trafia bezproblemowo. Petr Czech i jego śmieszny kapelusik. Pokonani. Sergio Aguero, zobaczmy, Dante mógł tylko obserwować ten zgrab. Nie, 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 to byłby zdecydowanie niepotrzebny komentarz. Później mogłyby się pojawić dziwne komentarze pod filmem. Jednak wszystko pod kontrolą, jeden jeden.
Jakiś pomysł pewnie. No w którą stronę, stary? To miało być do wychodzącego Aguero, ale brawo dla Hummelsa. Cristiano Ronaldo, Neuer niepokonany. I po raz kolejny Manuel Neuer, dobre zagranie. No dlaczego tu nikogo nie ma, żeby odebrać to nieudolne podanie Czecha? Muszę lżej podawać, bo jednak Neuer to jest cholera naprawdę wyższa klasa. I jego podania są mocne. A Rooney! No nie trafię, mogą to spokojnie rozegrać. Coś czuję, że Alaba zaraz zobaczy kartonik, właściwie jestem pewien i tak jest. Dawid Alaba. Żółty kartonik za faul na Diego Coście. I po pierwszej połowie jeden do jednego, raz Casemiro oraz raz Aguero. Można rzec, że wyrównane spotkanie, choć miałem tradycyjnie niewykorzystane sytuacje. Trochę tak Ronaldo mnie zawodzi. Liczyłem na coś więcej w jego wykonaniu, <laughs> ale nie będę narzekał. Dziękuję, panie sędzio. I Wayne Rooney sam na sam. Rooney! Ale lob! Ale lob, no cóż. Ile to jest? dwa jeden, no ale liczy się to, że jest prowadzenie. A zaskoczył mnie, nie ukrywam, numerki później jakoś postaram się pozmieniać, zobaczmy tak. Przyjął i słabszą nogą udało mu się przelobować Czecha. Buuu. Dobra, Nani, ja tylko w tym momencie na tobie polegam. Nani, pole karne nie trafia do... w karny, no ewidentnie tak jest. Choć wolałbym właściwie trafić bramkę. Rzutów karnych nadal nie potrafię wykonywać. Żółta kartka dla Dante. I pytanie brzmi, czy trafię. Van Persie, uderzenie, trafiam! Nie, nie wierzę, nie wierzę, trafiłem z rzutu karnego wreszcie! Tyle razy marnuję, ale jednak się udało. Czu, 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 czu. O ile to <laughs> niby wąs strażacki, tak jednak mi to bardziej się podoba jako karabin maszynowy trzy do dwóch. Och, fuck. To jest mój mały Ronaldo, tyle powiem. Nani. Fuck, Rooney. To tylko kontrolowanie piłki. Bastian Schweinsteiger, zabili go. Jedna chwila, Reus. Ruletka, Marco Reus, co? Uhuhuhuhu, tak! I po co mi Ronaldo? Powiedzcie mi, po co mi Ronaldo, skoro mam Marco Reusa, który zdobywa jedną z najpiękniejszych bramek. Co za strzał! Jeny! Jeny! Dobra, tylko teraz to utrzymać. Dobrze. Aguero. I koniec meczu, wygrywamy! Udało się! Ronaldo pokonany, Aguero, Rooney, Van Persie oraz Reus.
O cholera no, się wkurzyłem, że tą bramkę straciłem, ale jednak. To jest zwycięstwo, Marco! Ukłony, brawa dla Marco Reusa, który kradnie show tą bramką, a ja zdobywam kolejne trzy punkty, dzięki! Dzięki! Nie no, nie mówcie, że ta bramka wam się nie podobało, to było wyśmienite, niesamowite, coś naprawdę nieprawdopodobnego, jednak teraz przejdźmy do ostatniego meczu. Przenosimy się na King Fahd Stadium. You're gonna lose. I'm not gonna lose. I'm gonna whoop your ass. Italian ass. Serie A ass. Um, a, a, ja, ja wygram. Ja wygram. Nie boję się, nie boję się Balotelliego, nie boję się Di Natale, Caceresa czy kogoś innego. Handanowicz również. To nic. Wayne Rooney, sprytne dośrodkowanie i prawie że gol samobójczy. To jest, powiem wam, że idealny sposób, z tego co pamiętam, w dwa razy właśnie przez no, takie podanie wymusiłem samobuja, więc trzeba to praktykować. A tym razem to Robin van Persie, który zamarkował, no... No cóż, kolejna już sytuacja w pierwszych minutach meczu, kolejna zmarnowana, ale coś czuję, że następna to będzie pierwszy gol. Van Persie go! Ho, ho, lol! Nie wiem, co to było za słowo, nie było to słowo Van Persie. Na jeden do zera bałem się uderzyć, bo jednak no, naciskany byłem, ale to jest właśnie ta jego lewa, magiczna noga. jeden zero! No sędzia, Matko Boska! Ruszyłby się. Przez to, no, no nie mam okazji. I co, może jeszcze powiecie, no a jakby inaczej, wszystko przez cholernego sędziego, który zablokował mi gracza. No, takie cieszynki gramy, no to ja ci zaraz pokażę, żeby się uspokoić. Ja jestem niespokojny? Ja jestem niespokojny? Jeszcze pauzujesz, ja ci dam zaraz. Aguero! No Matko Boska, Kun! Wsadzę Bendtnera i będę miał kurde problemy z głowy. No, ło? Jak? Cholera jasna! Ale wpakował, no zobaczmy. Wbiegł znikąd i boom! Fuck. Van Persie nie zmarnuje tego i oczywiście druga bramka R V P'ego w tym meczu. No nie ukrywam, o ile nie strzelał wcześniej, tak jednak teraz się rozkręcił, ładnie sobie wypracował, no i to była, to była po prostu rakieta. Serio? Serio? No, dosłownie przed chwilą zdobyłem gola. No, no, no tak, czerwona kartka dla Alaby, wyśmienicie. Balotelli szykuje się do uderzenia, <laughs> ha, ha, ha. Nie tym razem, mój drogi, wybacz. Hech.
Kabaj, no niestety do piłki nie doszedł, choć jest sytuacja, no come on, no. Chyba tak jest, to jest rzut karny. Nie wiem za co, nie mam pojęcia za co, jednak nie mam zamiaru oczywiście się sprzeczać. Van Persie, czy to jest kolejny gol? I tak jest, Robin Van Persie. W tym momencie, jeśli się nie mylę, to jest hat-trick. No cóż, to, to mi się podoba, Robin pokazuje, do kogo należy to boisko. Gratulacje. Marco Reus i mamy cztery do dwóch, no cóż. Co jak co, jego strzały z dystansu są niesamowite. Widzieliśmy to wcześniej, widzimy to teraz. Reus w osiemdziesiątej ósmej minucie daje nam definitywne zwycięstwo, naprawdę piekielne uderzenie. Marco, trzeba to robić częściej, nie? I koniec meczu. Ostateczna wygrana, ostateczny rezultat cztery do dwóch, trzy bramki Van Persiego, jedna Reusa, dwa razy Di Natale dla F C Vipers. To oznacza, że zdobywamy po raz trzeci trzy punkty w tym meczu. No i tym samym mamy ich w sumie hmm, dwanaście, jeśli dobrze liczę, trzy razy cztery, cztery, osiem, dwanaście, doskonale, moja matematyka jak zawsze na wysokim poziomie. Bilans, no cóż, cztery z mecze zagrane tym składem, cztery wygrane. Mam nadzieję, że tak samo będzie w kolejnym odcinku. Ja dziękuję wam za oglądanie, pozdrawiam P L K Damian, do usłyszenia, cześć!